Hej! Minęły już 3 miesiące, od kiedy jestem w Polsce na stałe po 14 latach pobytu w Anglii. Więc pomyślałam, że to świetny pomysł, żeby nagrać moje kolejne odczucia, wrażenia, opinie o tym, jak nam się żyje w Polsce. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania. Dlatego to jest takie ważne, żeby nagrywać to na świeżo, bo te opinie sprzed 2 miesięcy zmieniły się troszeczkę. Jest już troszeczkę mi lepiej w Polsce, troszeczkę bardziej się oswoiłam, więc jeżeli będzie coś niespójnego, co mówiłam w pierwszym filmiku, to dlatego, że po prostu moja opinia, moje wrażenia, odczucia pewnie się zmieniły. No, także może zacznę od pierwszego punktu, czyli mieszkanie, bo takie pytania są najczęstsze, jak nam się mieszka w ogóle w blokowisku, jak sobie radzimy z dziećmi na mniejszej przestrzeni, bez ogródka, zwłaszcza teraz, kiedy jest jesień. Muszę się przyznać, że naprawdę zaczynam doceniać tą małą przestrzeń. Słuchajcie, my wcześniej w wielkim domu mieliśmy 3 toalety, bardzo dużo pokoi, ogromne korytarze. I to naprawdę sprzyjało temu, że trzeba było non-stop sprzątać. Teraz, kiedy muszę wpaść do łazienki i szybko ją posprzątać, bo wpadają do nas znajomi, słuchajcie, to trwa kilkanaście minut. Także naprawdę jest to dużym <laughs> plusem, ale no, koniecznie przydałaby nam się druga toaleta, zwłaszcza kiedy dzieci po prostu jeszcze nie w pełni radzą sobie, Asieńka jeszcze jest w pieluchach, więc czeka mnie nocnikowanie. Z pewnością przydałaby się druga toaleta, ale na pewno nie 3 łazienki. My wynajmujemy mieszkanko w nowym budownictwie i muszę się przyznać, że jest tutaj bardzo cicho. Nie wiem, czy dlatego, że mamy szczęście i nie mieszkają wokół nas dzieci. Jeżeli jest głośno, to zazwyczaj w weekendy wieczorami słychać tupanie, ale to nie jest takie, nie wiem, uciążliwe, że na przykład coś mi przeszkadza. Jak na przykład niektórzy potrafią mi powiedzieć, że kiedy jest u nich cisza w domu, to potrafią zrozumieć rozmowę sąsiadów za ścianą albo słyszeć telewizor. U mnie coś takiego w ogóle się nie zdarza. Także myślę, że to jest wielki plus. Nie wiem, czy to zaleta nowego budownictwa, czy to akurat ten deweloper, który budował te bloki, zadbał o wyciszenie, ale tutaj czujemy się całkiem świetnie. Naprawdę mam wrażenie, że to, o czym my rozmawiamy, nie jest nigdzie słyszane. Oczywiście, jeżeli siedzimy na balkonie z mężem, to jakby musimy uważać na to, co mówimy, żeby to przede wszystkim nie było za głośne i za drugie po prostu nie rzucać <laughs> nazwiskami, jeżeli mówimy o czymś o pracy, bo nigdy nie wiadomo, kto gdzie pracuje. Jeżeli chodzi o dzieci i ich zabawki, to doszłam chyba już do pewnego punktu, gdzie Spakowałam kilka takich ozdobnych kartonów, które mamy w pokoju dzieci i tam są posegregowane zabawki albo przeznaczone na rotację. Reszta zabawek wylądowała na podziemnym parkingu w kartonach. Bardzo dużo mam zabawek na sprzedaż. Opornie mi to idzie na OLX, bo ludzie proszą o wysyłki. Ja, słuchajcie, nie mam czasu wysłać prezentu dla swojej siostry. A co już powiedzieć, żeby coś w ogóle sprzedać, także ciężko mi to idzie, żeby cokolwiek właśnie, jakiekolwiek pieniążki uzyskać za jakąkolwiek zabawkę, więc na razie leży to po prostu na parkingu i czekam, mam nadzieję, że nikt tego nie ukradnie. Tutaj w domu doszliśmy do po prostu konsensusu z mężem, że nie będzie zabawek w salonie i w części jadalnej. Dzieci mają tylko stoliczek i krzesełka i jakieś tam drobiazgi. Mają prawo <laughs> oczywiście przynieść zabawki ze swojego pokoju i się nimi bawić, ale z zasady wieczorem po prostu wszystko z powrotem wynosimy do ich pokoju i myślę, że tak jest po prostu najlepiej. Tutaj na przykład na półeczkach mamy jakieś pluszaki czy coś takiego. Na regale z książkami są ich książeczki, a tam za sofą właśnie jest stoliczek z krzesełkami, więc myślę, że to jest wystarczające, żeby po prostu dzieciaczki mogły się czymś zająć. A jak nie, to idziemy do pokoju, wyjmujemy szufladkę z zabawkami i tam się bawimy. Największą trudność, którą tutaj ciągle mam, to jest pranie. Tutaj w mieszkaniu po prostu kurzy się, nie schnie, na balkonie też nie jest najlepiej. Także no, ciągle zamierzam kupić suszarkę, żeby po prostu pozbyć się tych ilości prania, ale wiem, że też suszarka niszczy ubrania, więc nasze ubrania i tak będą musiały być suszone naturalnie. Także nie wiem, chyba zrobiliśmy błąd, bo kupiliśmy najpierw pralkę, która jest dość płytka, nie jest taka głęboka i na nią będzie ciężko znaleźć, żeby postawić jakąkolwiek suszarkę, a nie mam tyle miejsca w pralni, żeby postawić je obok siebie. Także bardzo możliwe, że czeka mnie zakup pralko-suszarki i na tej pralko-suszarce dopiero wyląduje nasza pralka, co w sumie mogłoby pomóc w ilościach prań, jakie mam. No, ale na razie jeszcze jakoś dajemy sobie radę, zobaczymy. Nie jest ciągle deszczowo, nie pamiętam w sumie, jak wygląda pogoda w Polsce. Myślę, że nie będzie padać non-stop, że będą takie dni jak dzisiaj, że po prostu jest wiecznie i będzie można wysuszyć te pranie na balkonie. Ale jeżeli będzie już bardzo uciążliwie i nie będzie jak tego wysuszyć, to myślę, że po prostu skuszę się na zakup takiej pralko-suszarki. Praca. W pracy mam coraz więcej satysfakcji, bo czuję się coraz bardziej mocna w wiedzy, którą pochłaniam. Coraz więcej rzeczy, po prostu coraz więcej kropek mi się łączy, co jest z czym i dlaczego. I nawet jeżeli rozmawiamy z klientem, to potrafię już pewnie odpowiedzieć na zadawane pytania. To już nie jest tak, że dobrze, to ja sprawdzę i wrócę, tylko że właśnie wiem, znam odpowiedź, jest tak, a nie inaczej, albo mamy taką analizę, a nie inną. Także robi się to naprawdę całkiem fajnie. Projektów robi się bardzo dużo.
Uważam, że mamy duże limitacje, jeżeli chodzi o sprzęt, bo pracujemy na laptopach, które nie są dość mocne, a programy, które ja tworzyłam z Microsofta, po prostu wymagają dużej pamięci operacyjnej, także mam wielkie obawy. Poza tym pracujemy na Share'ze i na cloudzie, więc no, mogą być z tym pewne problemy, ale ciągle próbuję i jestem z ciągłym kontaktem właśnie z naszą grupą IT, żeby dowiadywać się, co wolno, a co nie, jak działa, a co po prostu będzie kompletną farsą. Także z tym jestem na topie. I co jeszcze właśnie chciałam wspomnieć a propos tego powrotu do Polski, to że bardzo się cieszę, że trafiłam do grupy ludzi, gdzie musimy mówić po angielsku, więc praktycznie wszyscy specjaliści i menadżerowie mówią płynnie po angielsku i to jest świetne, bo czasami potrafię, znaczy czasami jest mi ciężko coś powiedzieć po polsku. Ja już teraz nie pamiętam, jakie przykłady były, ale nawet szłam właśnie do działu IT i próbowałam im wytłumaczyć coś i mówię, kurczę, mówię, jak to jest po polsku? Nie, nie przejmuj się, mów, mów po angielsku, my zawsze pracowaliśmy na angielskich systemach, także my wszystko rozumiemy. I to było takie, uff, fajnie, czyli nie będę postrzegana jako nie wiadomo, że nie wiem, zapomniałam języka w gębie i bo tyle lat byłam w Anglii, tylko że po prostu czy to jest normalne. Bardzo fajnie się czuję. Jest kilka osób, które pracowało za granicą, albo w Holandii, albo w Irlandii, czy też mają rodziny, które ciągle na przykład pracują w Niemczech, bo my tutaj jesteśmy przecież przy granicy. Także jest fajnie, bo jest to duże zrozumienie. Ja nie czuję się, że jestem postrzegana, jakbym nie wiadomo z jakiego świata wróciła, tylko to jest po prostu naturalne i tak jest okej. Także naprawdę, naprawdę bardzo swobodnie się czuję w takiej grupie. W ogóle ludzie są świetni. Można z każdym pogadać. Nie mamy teraz dużo czasu na pogaduchy, tak jak to było na początku, na otwarciu. Często po prostu ktoś wpada do kuchni i wybiega z niej z kawą jak najszybciej. Często też grafiki są napięte, bo ze spotkania na spotkanie, ze spotkania na spotkanie i ciężko jest w ogóle się jakokolwiek zgadać. Ale jak jest już ta chwila, siadamy na przykład na lunchu, to jest naprawdę bardzo fajnie. Także jestem bardzo zadowolona z miejsca pracy, w którym jestem i ludzi, których spotykam dookoła. Zakupy. Jeżeli chodzi o zakupy, to odpuściłam, słuchajcie. Przestałam już szukać na umór tych mega zdrowych produktów i tych super sklepów. Wiem, że Biedronka jest najtańszym supermarketem. Słuchajcie, byłam w Biedronce, to był błąd, bo byłam w weekend i po prostu kolejki były przez pół sklepu, więc do połowy alejek, do połowy działów nie można było się w ogóle dostać, bo tam stali ludzie w kolejce do kas.
Także absolutnie nie wiadomo, jakie ceny by tam były, to po prostu mi to nie odpowiada, chyba żebym chodziła nie wiem, na zakupy wcześniej rano albo późno wieczorem. Bo produkty są fajne w Biedronce, nie mogę powiedzieć, że nie, jest spory wybór właśnie też produktów mlecznych, także to jest fajne. Ale ja po prostu odpuściłam, bo nie mam ochoty spędzać dłuższych czasów po prostu i szukać produktów, tylko po drodze do przedszkola Adaśka jest taki sklep, jeden nazywa się Polski Sklep, nie wiem dlaczego, bezmarkowy jakiś, który ma wszystkie marki i w nim mogę zrobić 80% zakupów, nie ma tam pieluszek ani jedzonka dla Asieńki czy jakichś takich zdrowszych produktów, ale mogę kupić świeże owoce i warzywa, jakieś pieczywo, także to jest już super. W ciągu tygodnia po prostu nie ma problemu, żebym wpadła na 15 czy 20 minut i zrobiła sobie szybkie zakupy. Jeżeli chodzi o ubranka dzieci, to mamy już wszystko uzupełnione na jesień i troszeczkę zimy. Także to też już jest załatwione, nie chodzimy, nie błądzimy po centrach handlowych, żeby coś znaleźć. Myślę, że Sinsay 5, 10, 15, oczywiście Pepco, w takich sklepach po prostu wybieraliśmy. No buciki Asieńka dostała troszeczkę lepsze, tak samo jak Adasiek z TK Maxa i tam troszeczkę z innych sklepów, żeby mieli. No Asieńka będzie się uczyć teraz dobrze chodzić, bo już zaczęła chodzić, ale musi sobie wykształcić prawidłowy odruch po prostu tych kroczków, także zainwestowaliśmy troszeczkę w lepsze buciki. Dzieciaczki nam ostatnio się trochę pochorowały. Najpierw była jelitówka, Adasiek przeszedł ją bardzo gładko. Asieńka na szczęście była w pieluszkach, bo było ciężko. Nie wymiotowała, nie, przepraszam, wymiotowała chyba 2 razy, a później przez jakiś tydzień chyba miała cały czas problemy z brzuszkiem. Już były podejrzenia, że będzie miała skazę na laktozę i przeniosłam ją na mleko bez laktozy i to momentalnie pomogło. Nie wiem, po tygodniu wróciłam powolutku do mleka normalnego w proszku, tego z laktozą i teraz wszystko jest ok. Ale parę dni temu znowu miała 3-dniówkę, słuchajcie, 40 stopni gorączki, chciałam znaleźć przychodnię na gwałt. Dzwoniłam, słuchajcie, nie ma w ogóle takiego, a jeżeli jest, to mnie poprawcie, napiszcie mi proszę w komentarzach, jeżeli jest gdzieś spis przychodni w Gorzowie czy na Gowie, gdzieś jest napisane, gdzie są jakieśkolwiek przychodnie na NFZ, to bardzo byłabym wdzięczna za taką informację, bo ja zadzwoniłam do kilkunastu, wszystkie poinformowały mnie, że są przepełnione, że lekarze są na zwolnieniach, tutaj gdzieś słyszałam, że strajkują, także nie było możliwości się dostać. Gdy ja to dostawałam to informację, że po 18 mogę po prostu iść do szpitala i z dzieckiem nie przyjmą. Ja nie chciałam, bo wiem, jak to jest. Zresztą pomagały jej bardzo zimne okłady, właśnie tutaj na nadgarstki. Ciężko mi było ją trzymać na nadgarstki, ale po prostu tutaj na karku trzymałam jej zimny okład i spała po prostu na mnie przez całą noc, także kontrolowałam jej temperaturę i słuchajcie, przetrwaliśmy, także no Nie było to fajne. W pracy też zresztą mogę pracować zdalnie i o ile Asieńka nie wisi mi na ręcach, że jest po prostu płaczliwa i potrzebuje rzeczywiście opieki 1 na 1, to jestem w stanie pracować, ona jest fajna, potrafi się zabawić, naprawdę wystarczy jej stworzyć jakąś taką małą scenerię zabawek i ona jest szczęśliwa, do tego jeszcze jakieś przekąski, jedzonka i naprawdę jest fajnie, także fajne jest też to, że po prostu mogę pracować zdalnie i nawet jeżeli jest tak, że na przykład teraz muszę ją uśpić, a teraz muszę ją nakarmić, więc nie mam jej te 20 minut dostępnej po prostu tak jakby w pracy zdalnej, to siadam sobie po prostu wieczorem, jak dzieciaczki idą już spać i odrabiam tą godzinkę czy dwie, żeby wypełnić te 8 godzin w ciągu dnia. Także to jest naprawdę, naprawdę super. We wcześniejszej pracy w Anglii nie miałam takiego luksusu i zawsze musiałam brać wolno, chociaż moje dzieci nie, Adasiek nie chorował, bo wtedy był tylko Adasiek, ale nie było opcji pracy z domu. Także tutaj naprawdę jest to super doceniane i jest fajne. Przede wszystkim w ogóle ja zawsze chciałam pracować w biurze, znaczy ja przez wiele lat pracowałam w biurze, ale my do naszego docelowego biura musieliśmy przejść przez magazyn, co oznaczało, że musiałam mieć na sobie kamizelkę i buty te z blachą z przodu, więc założenie jakiejkolwiek sukienki czy jakiejś fajnej garsonki w ogóle nie wchodziło w grę. A tutaj, słuchajcie, ja odgrzebałam swoje właśnie stare garsonki i jakieś sukienki, które miałam pokupywane i po prostu mogę chodzić sobie ładnie ubrana do pracy. Także to jest fajne, bardzo mi się to podoba. Ostatni punkt to chyba żłobek i przedszkole. O ile z przedszkola jestem bardzo zadowolona, nawet ostatnio byliśmy na urodzinkach jednej z dziewczynek z klasy Adasia i poznałam mamy i słuchajcie, to było niesamowite, bo siedziałam w gronie, chyba tam nas było 8 i wszystkie mamy po prostu z tymi dziećmi z tego przedszkola montessoriańskiego, więc w ogóle opinie te same, jeżeli chodzi o wychowywanie i żywienie dzieci, także bardzo fajnie nam się gadało, podobne w ogóle tematy i zainteresowania, także super. Przedszkole jest bardzo fajne, bardzo fajna Adasiek wychowawczynię, naprawdę przemiła osoba. Mieliśmy już pierwsze ocenianie i Adasiek jest troszeczkę jeszcze zagubiony. Myślę, że musi znaleźć sobie tą ulubioną osobę, tak jak zresztą było w Anglii, z którą się najbardziej zaprzyjaźni, bo na razie nie wykazuje takich, nie wiem, jakby nie jest tak bardzo zainteresowany pracą indywidualną w grupie, troszeczkę zawsze z boku. Także myślę, że to jeszcze miesiąc, może dwa, przyzwyczai się do wszystkich tych dzieciaczków, tylko tak bardzo zależało mi, żeby też na te urodziny poszedł i spędził z nimi taki bardzo wolny czas. No i słuchajcie, a jeżeli chodzi o żłobek, z żłobkiem mam mieszane uczucia, słuchajcie, bo o ile raz Adaśka, jeszcze jak Adasiek chodził do tego żłobka, odebrałam go, kiedy przyszłam po niego, to miał telefon z włączoną bajką.
No to myślę sobie, no dobrze, no czterolatek ogląda bajkę, no okej. Ale któregoś dnia odebierałam Asię i Asia trzymała wyłączony telefon w ręku. I pani powiedziała, no po prostu dałam jej potrzymać, żeby się uspokoiła. I tak sobie myślę, mówię, no fajnie, super. Słuchajcie, kilka dni później ja pracowałam z domu, Asieńka była ze mną. Mój telefon po prostu leżał w sypialni na szafce nocnej. I Asieńka wyszła sobie tutaj właśnie z jadalni i więc ja mówię, o super fajnie, nie boi się, więc chodzi po całym domu, wszystko super. Zniknęła na 20 minut, pomyślałam, że poszła do swojego pokoju i tam się bawi swoimi zabawkami. Po czym zawołała mnie, zaczęła troszeczkę sknerczeć. Wstałam i zobaczyłam w korytarzu leżący telefon na podłodze i mówię, Bojku, żeby tylko nie był pęknięty. Słuchajcie, telefon, którym teraz nagrywam, był specjalnie kupiony właśnie z mocniejszą kamerą, żebym mogła nagrywać filmiki na YouTubie, bo nie mam kamery. Słuchajcie, on jest cały porysowany, aż ma takie wgniecenia, takie wyryte po prostu szparki. Kamera też jest porysowana, także nie wiem, jakiej jakości teraz będą filmiki nagrywane. Ale to jest, troszeczkę mam właśnie żal, że ja nigdy Asience nie dawałam telefonu, ja nigdy dzieciom, znaczy nigdy nie daję Adaśkowi telefonu, żeby się zajął. Jeżeli już mamy dać mu bajkę, to było to zawsze na tablecie, bo zawsze chcieliśmy jakoś to rozgraniczyć, że telefon to nie jest coś, czym on będzie się bawił. No, a tu wyszła taka sytuacja, że pani w żłobku daje Asi do podtrzymania telefon wyłączony i ona po prostu chciała się pobawić moim. A że miałam zdjętą też właśnie osłonę, w której zawsze chodziłam, którą zawsze miałam założoną, bo naklejali nam naklejki takie specjalne, bo na magazyn nie możemy, jak wchodzimy na magazyn, nie możemy wnieść niczego, co jest nasze, bo mamy produkty z całego świata i jest to od drogich diamentowych pierścionków, słuchajcie, po jakieś kartki papieru czy kalendarze. Tak czy inaczej, trzeba mieć oklejony sprzęt, żeby wiadomo było, że jest nasz, więc ja zdjęłam tą obudowę, żeby tą naklejkę zawsze było widać. No i też tak wyszło, jak wyszło. Także, no, nie wiem, co z tym żłobkiem. Zastanawiam się, czy jest jakaś inna alternatywa, chociaż jest mi to bardzo wygodne, bo po Adaśka muszę jeździć, jest po drodze oczywiście do pracy, ale przyjeżdżamy do domu tak, słuchajcie, za 5, piąta i ja po prostu wypadam, wybiegam z samochodu z Adaśkiem, biegniemy szybko odebrać Asię, jesteśmy tak, kurczę, za minutkę, żeby ją odebrać. Także jakbym miała jeszcze gdzieś indziej pojechać, żeby ją odebrać, to na pewno pewnie byłyby problemy. Zresztą teraz nam remontują most w Gorzowie, także to w ogóle już nie sprzyja jakimkolwiek szybszym czasom. No tak, to chyba już wszystko, słuchajcie, co chciałam Wam powiedzieć. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie ten kanał. Ja tylko chciałam powiedzieć ogólnie, że jestem zadowolona, nie żałuję, że wróciłam do Polski po tak długim okresie czasu.
Nie mam czasu tęsknić i myśleć, rozpamiętywać. Nowa rzeczywistość chyba raczej mi pasuje, słuchajcie. Przyzwyczailiśmy się już do wielu rzeczy, korzystamy z tego luksusu, że mieszkamy w mieście i możemy sobie zamówić zawsze coś na wynos, także nie zawsze gotuję, coraz rzadziej, słuchajcie, o ile obiady to w domu są zawsze, to kolację tak 3 razy w tygodniu sobie zamawiamy, zazwyczaj w weekendy najczęściej. I jest to, słuchajcie, wygodne. Ja nie mam tego stresu, że nie ma nic na kolację, a uparłam się, że będziemy się troszeczkę lepiej odżywiać, więc też wybieramy te lepsze restauracje. Jeżeli chodzi o dzieci, to Asieńka uczy się w domu jeść rączkami, bo ja tak bym chciała, żeby było. Wiem, że w przedszkolu jest karmiona łyżeczką, więc w domu po prostu brudzi jak tylko może. <laughs> No i dla nich gotuję, tak? Dla nich to jest na pewno konieczne, to zawsze mam. Chociaż to jest też wygodne, bo od poniedziałku do piątku muszę dać im tylko śniadanie i kolację, więc to jest łatwe i szybkie w przyrządzeniu. Także nie ma z tym problemu. No, także to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!